Witam widzów i słuchaczy moich podcastów historycznych. Wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Kijów znów płonął. Nie był to już bunt kozacki, nie był to też odwet carskich wojsk, lecz wojna dwóch światów. Na jednym brzegu Dniepru stała Armia Czerwona niosąca rewolucję, na drugim polscy żołnierze i ukraińscy strzelcy pod rozkazami Symona Petlury. To był moment, w którym los dwóch narodów splątał się w sojusz. Sojuszu trudnym, pełnym podejrzeń, ale decydującym o losach Europy Wschodniej. Kim był Symon Petlura? Dlaczego połączył siły z Polską i dlaczego ten sojusz zakończył się tragicznie? Urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku w Połtawie, w rodzinie drobnomieszczańskiej o kozackich korzeniach. Miał zostać duchownym, trafił do seminarium, ale porzucił sutannę dla polityki. Wciągnęły go idee narodowe, wyzwolenia Ukrainy i socjalizmu. Na początku dwudziestego wieku działał w Ukraińskiej Socjalistycznej Demokratycznej Partii Robotniczej. Pisał do gazet, wzywał do tworzenia własnego państwa. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, gdy upadła carska Rosja, Petlura stał się jednym z liderów ukraińskiego ruchu niepodległościowego. Jednak marzenie o niepodległej Ukrainie zderzyło się z brutalną rzeczywistością. Wojna domowa w Rosji, bolszewicy, biali, generałowie anarchiści, a do tego Polacy i Rumuni. W tym chaosie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku powstała Ukraińska Republika Ludowa. Na powstanie państwa ukraińskiego zareagowali bolszewicy, zajmując Kijów. Na krótko, bo już pierwszego marca odzyskano miasto, rząd Ukraińskiej Republiki Ludowej zwrócił się o pomoc do państw centralnych. W tym celu rząd ukraiński wysłał delegatów na rozmowy pokojowe w Brześciu. W ich wyniku dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset osiemnastego roku państwa centralne zawarły z Ukraińską Republiką Ludową traktat pokojowy, uznając legalność ukraińskiego państwa. Ale Ukraińcy nie mieli jednakowych poglądów. Niczym w kotle zwalczały się różne frakcje. Ostatecznie Symon Petlura w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku został głową dyrektariatu, faktycznym przywódcą Ukraińskiej Republiki Ludowej. Wiosną tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Petlura walczył z Armią Czerwoną, ale nie miał dość sił, ludzi ani sprzętu. Nawet na własnym terytorium brakowało mu poparcia. Część chłopów wolała bolszewików, inni anarchistów, jeszcze inni powracającego Denikina na czele białej carskiej armii. Petlura zrozumiał, że bez silnego sojusznika Ukraina nie przetrwa. Tym sojusznikiem mogła być Polska. Ale w pamięci obu narodów ciążyły dawne konflikty.
Polska magnateria na Ukrainie, powstania kozackie, zbrojne konflikty siedemnastego wieku. Dlatego porozumienie z Polakami było dla wielu Ukraińców gorzką pigułką. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku delegacja ukraińska w Warszawie zaczęła negocjacje. Petlura zgodził się na granicę na Zbruczu, czyli zrezygnował z roszczeń do Galicji Wschodniej i Lwowa. Dla Piłsudskiego było to idealne. Zyskiwał sojusznika na wschodzie i wolne ręce na wojowanie z bolszewikami. dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku podpisano układ polityczny, a dzień później wojskowy. Petlura liczył, że wojsko polskie pomoże mu odbudować Ukrainę. Piłsudski wierzył, że Ukraina stanie się buforem między Polską a Rosją. Wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego roku ten układ stał się faktem. Na wschód ruszyła polska trzecia armia generała Rydza Śmigłego wraz z piętnastoma do dwudziestoma tysiącami żołnierzy ukraińskich wiernych Petlurze. Był siódmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, gdy polskie i ukraińskie oddziały wkroczyły do Kijowa. Na ulicach powiewały nie czerwone sztandary, ale błękitno-żółte flagi ukraińskie. dziewiątego maja odbyła się wspólna defilada wojsk polskich i Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej. Wydawało się, że Ukraina znowu staje się wolna. Józef Piłsudski miał powiedzieć: nie przyszliśmy do Kijowa jako zdobywcy, lecz jako sojusznicy. Rzeczywiście rozkazano, by na urzędach wywieszano przede wszystkim ukraińskie barwy. Ale ten sukces był krótkotrwały. Bolszewicy ruszyli do kontrataku. Na Ukrainę zjechały armie dowodzone przez Tuchaczewskiego i Budionnego. Siły były nieporównywalne. Armia Czerwona liczyła setki tysięcy ludzi. W czerwcu polsko-ukraińskie oddziały musiały opuścić Kijów. Armia Budionnego przedarła się na Wołyń, zagrażając Lwowowi. Petlura znowu stał się przywódcą państwa na wygnaniu, podążając za cofającymi się wojskami polskimi. Mimo to Ukraińcy walczyli dalej. Pod Komorowem ich szósta Siczowa Dywizja wspólnie z Polakami starła się z kawalerią Budionnego w jednej z największych bitew kawaleryjskich dwudziestego wieku. To było bohaterstwo, które nie zdołało jednak odwrócić losów kampanii. Gdy Polacy pod Warszawą rozgromili Armię Czerwoną w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, Petlura miał nadzieję, że jego żołnierze powrócą do Kijowa. Niestety, dyplomacja była bezlitosna. dwunastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zawarto rozejm, a w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku podpisano pokój ryski. Polska i Rosja Sowiecka ustaliły granicę, pozostawiając całą Ukrainę pod kontrolą Moskwy. Ukraińska Republika Ludowa nie została nawet zaproszona do stołu negocjacji.
Jeszcze w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Piłsudski, nie zważając na porozumienie zawarte z Sowietami, zdecydował się wesprzeć Armię Ukraińskiej Republiki Ludowej. Pod koniec września pułkownik Walery Sławek, prawdopodobnie z inspiracji samego marszałka, sformował oddział liczący około tysiąca dwustu żołnierzy, głównie Polaków pochodzących z Ukrainy, który miał walczyć u boku Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej przeciwko Armii Czerwonej. W rzeczywistości jednak działania te miały charakter jedynie pozorowany. Petlura zrozumiał, że został zdradzony przez geopolitykę. W Polsce znalazł schronienie, lecz na naciski Moskwy musiał ją opuścić w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Po pokoju ryskim w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku utworzono Ukraińską Socjalistyczną Republikę Radziecką. Petlura osiadł w Paryżu, żył skromnie, nadal kierował rządem Ukraińskiej Republiki Ludowej na emigracji. dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku na ulicy w Paryżu został zastrzelony przez Szelema Schwarzbarda. Do dziś wielu historyków uważa, że była to operacja sowieckiego wywiadu. Symon Petlura jest postacią tragiczną. Dla jednych bohater walki o niepodległą Ukrainę i sojusznik Polski, dla innych polityk, który zgodził się na ustępstwa wobec Polski i nie zapobiegł pogromom ludności żydowskiej w latach wojny domowej. Długo jego imię w Z S R R było symbolem wroga ludu, a w Polsce raczej zapomnianego sojusznika. Dopiero dziś, gdy Ukraina znowu walczy o niezależność, powraca pamięć o Petlurze, jako o człowieku, który próbował zbudować własne państwo. Sojusz Piłsudskiego i Petlury trwał zaledwie kilka miesięcy, ale przez chwilę wydawało się, że historia wschodniej Europy potoczy się inaczej. Zabrakło czasu, siły i porozumienia. Petlura zapłacił za tę próbę najwyższą cenę – życie na emigracji i śmierć z ręki zamachowca. Ta historia uczy, że nawet najodważniejsze wizje polityczne potrzebują nie tylko bohaterstwa na polu bitwy, ale też sprzyjających warunków politycznych. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Ukraina nie miała ani jednego, ani drugiego. W dzisiejszym odcinku zabrałem Was w głąb burzliwych wydarzeń początku dwudziestego wieku, czasów intryg, zmiennych sojuszy i walk o przetrwanie małych państw. Mam nadzieję, że ta opowieść pozwoli Wam lepiej zrozumieć korzenie dzisiejszej sytuacji Ukrainy na arenie międzynarodowej. Teraz rozumiecie, jak historia wciąż rzuca długie cienie na współczesność. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.